45. rok, jak Sowieci szli nas uwolnić, to nasza wioska jest tak w dole, a Sowieci szli, no, z przodu, a Niemcy z drugiej strony i jeden do drugiej strzelali, a tak nad naszymi domami, bo tak w dole mieszkali. Pewnie każdy by szybko pakował brat, czy tego, nie, no to się poświęcimy, odmówimy akt poświęcenia sercu Jezusowemu. Potem mama pięknie śpiewała, Jezu, nie opuszczaj nas. No, to była wiara mamy. Ojciec Błażej Sekula, franciszkanin, wierzę w Boga.